Cześć, witam Cię w Eterycznej Bibliotece, czyli miejscu dla wszystkich tych, którzy mają w sobie wolnego ducha. Dzisiaj tak nietypowo, z laptopem, będę zajmował się powieścią Stephena Kinga Bastion. No, zainspirowało mnie do recenzji tej książki no, ostatnie wydarzenia, no, nasilenie się epidemii koronawirusa. No. Śledziłem rozprzestrzenianie się koronawirusa, odkąd tylko ujawniono, że tutaj ta epidemia się rozprzestrzenia, czyli on od początku roku. Wtedy też powstała na internecie taka mapa sporządzona przez Uniwersytet Johna Hopkinsa. Na tej mapie tutaj możemy śledzić na bieżąco rozprzestrzenianie się wirusa. Tutaj mamy tutaj ilość osób zarażonych i tutaj jest ilość zgonów, a tutaj ilość osób, które wyzdrowiały. Ta zielona cyfra. No i na pierwszy rzut oka wydaje się, że no tutaj czterdzieści trzy tysiące ponad osób zarażonych, no to nie jest takie niepokojące tysiąc zgonów. No. Ale jeśli na przykład zaczniemy się tym bardziej tutaj analizować to, no to jeśli porównamy na przykład ilość zgonów do ilości osób, które wyzdrowiały, czyli tysiąc zgonów oficjalnie stwierdzonych do czterech tysięcy osób, które wyzdrowiały, no to jest to stosunek jeden do czterech, no to jest to niepokojący stosunek, no wysoki. No jeśli się przyjrzymy prowincji Hubei, w której znajduje się miasto Wuhan, ja to teraz powiększę, żeby to było widać. Moment, to sobie powiększę. Tak, tutaj już mamy trzydzieści jeden tysięcy osób zarażonych, prawie tysiąc zgonów i dwa tysiące osób, które wyzdrowiały. Czyli to stosunek jest jeszcze gorszy. Jest na dwie osoby, które wyzdrowiały, przypada jedna osoba, która zmarła. No jest to niepokojący stosunek. No. Yy, tutaj może już odłożę tego laptopa, bo właśnie to chciałem pokazać. Ten, to jest, ta mapa jest sporządzona przez Uniwersytet Johna Hopkinsa, jak już wspominałem tutaj. Ja wam wrzucę link w opisie tego filmu, do niej możecie, będziecie sobie mogli na tej stronie śledzić ten. No. No i jest to niepokojące. No. Koronawirus jest to... Yy, przypomina bardzo wirus grypy. Tutaj może tutaj też przygotowałem. O, tak on wygląda.
O, sobie tutaj trochę przesuniemy. O, zaraz, żeby się zmieściło w kadrze cały laptop. No tak wygląda koronawirus. No, przypomina, w swoim przebiegu przypomina wirus grypy, czyli tutaj powoduje wysoką gorączkę, kaszel, duszności, no i przenosi się drogą kropelkową z człowieka na człowieka. No i też tutaj oficjalnie jest to wirus odzwierzęcy. Tutaj w tym mieście Wuhan, które jest ogniskiem epidemii, no tutaj oficjalne komunikaty są takie, że na targowisku tam no ktoś tam się zaraził od zwierzęcia i stąd ten wirus się tak rozprzestrzenił. No nie wierzę w te komunikaty. Przede wszystkim jest to wirus przenoszony z człowieka na człowieka. To jest oficjalnie potwierdzone. Drogą kropelkową. Oficjalne komunikaty przestrzegają nas przed kontaktem z chorymi osobami. Ale nie ma oficjalnych żadnych komunikatów, które przestrzegałyby nas przed jako unikaniem jakiegoś rodzaju zwierzęcia. Nie ma też oficjalnych komunikatów, żeby jakiś właśnie gatunek zwierząt był chory na tego koronawirusa. No jest tutaj, są komunikaty, że jest tutaj ograniczony no, poruszanie się osób z Chin właśnie, ludzi z Chin, do, do podróżowanie po prostu, no z Chin do innych krajów, to osoby są sprawdzane, ale nie ma żadnych komunikatów, żeby jakieś zwierzęta były tutaj, tutaj no, sprawdzane, jakiś transport zwierząt, żeby były jakieś transporty zwierząt sprawdzane, żeby tutaj, no, dlatego ja nie wierzę kompletnie w odzwierzęce pochodzenie koronawirusa. Skąd więc się wziął? Mam taką teorię tutaj, takie przypuszczenie. W Wuhan jest kilka laboratoriów biologicznych. Są to laboratoria, które pracują zarówno dla rządu chińskiego, ale są też takie, które pracują dla zagranicznych, międzynarodowych koncernów. Przeprowadza się tam badania biologiczne, mikrobiologiczne. No i moim zdaniem po prostu, tutaj chciałem tutaj, nie wierzę, żeby koronawirus był bronią biologiczną, która nam się wymknęła z laboratorium. Moim zdaniem po prostu łamano w tych laboratoriach etykę medyczną i standardy bezpieczeństwa i namnażano materiał biologiczny na żywych bakteriach i wirusach, moim zdaniem. Zazwyczaj w, namnażanie materiału biologicznego wygląda tak, że namnaża się go na pożywce biologicznej, ale o wiele efektywniejsze, szybsze, no a przez to też tańsze jest namnażanie materiału biologicznego na żywych bakteriach bądź wirusach. No i stąd już był tylko krok od tego, żeby taki właśnie i ten żywy wirus przeniósł się na laboranta, no i stąd ta epidemia koronawirusa. Ale zaznaczam, jest to tylko i wyłącznie moje przypuszczenie. No nie mam żadnych dowodów na to. No ale to właśnie ten wybuch tej epidemii koronawirusa bardzo mi przypomniał właśnie fabułę powieści Bastion Stephena Kinga.
No, fabuła wygląda tak, że początek powieści wygląda tak, że w tajnym laboratorium rządowym w Stanach Zjednoczonych dochodzi do wypadku. W wyniku tego wypadku y, uwalnia się z tego zamkniętego środowiska laboratoryjnego na, na ludzi po prostu uwalnia się prototyp bior-, broni, broni biologicznej, wirus supergrypy zwany Kapitan Trips. No w krótkim czasie tutaj dochodzi do wybuchu pandemii, tej supergrypy zaraża się cała ludzkość praktycznie. No. Wirus jest bardzo śmiertelny, dziewięćdziesiąt dziewięć procent śmiertelności. No. No i tutaj to wygląda tak właśnie, że yy, tutaj ta fabuła wygląda tak właśnie, że ci ludzie się tutaj zarażają, umierają, wybucha ta pandemia, ale są też osoby, które z niewyjaśnionych przyczyn są odporne na działanie wirusa i zamiast objawów tej właśnie supergrypy pojawiają się u nich wizje. Dwa rodzaje wizji. Pierwsza wizja to jest właśnie postać takiego mrocznego mężczyzny, Randalla tego, Randalla Flagga, to jest na okładce. No i tutaj on w tych, to są takie wizje przypominające koszmary, w tych wizjach on straszy ludzi, no i no, nakazuje im zebrać się w jednym miejscu na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, gdzie zbudują nowe społeczeństwo. No to może tutaj też okładkę sobie zmienię. Znaczy, bo sobie tutaj... O. Tutaj mamy okładkę nowszego wydania, bo to jest pierwsze polskie wydanie y, pełne powieści tam tutaj. A tutaj mamy okładkę najnowszego wydania. Tak to wygląda może. O. Yy, tak, no i tutaj ten właśnie w tych wizjach ten Randall Flagg im się ukazuje, grozi im tutaj torturami i śmiercią, jeżeli go nie usłuchają. Pojawia się też drugi rodzaj wizji u tych osób ocalałych. Yy, tutaj, tutaj tak w takim śnie przenoszą się na pole kukurydzy, właśnie wędrują po takim bezkresnym polu kukurydzy i tutaj w, w czasie tej wędrówki natrafiają na taką, no, taką rozklekotaną, drewnianą chatkę pośrodku tego bezkresnego pola kukurydzy. No i w chatce mieszka staruszka, matka Abigail. No i właśnie staruszka napełnia ich nadzieją, pokrzepia ich, pociesza i też radzi im zebrać się w jednym miejscu, w miejscowości Boulder w Colorado, gdzie też stworzą y, razem społeczność, która stawi opór złu, taki bastion, który oprze się temu złu Randalla Flagga, bo ona wie o tym Randallu Flaggu i przestrzega te, tych ludzi, tych ocalałych przed nim.
No i właśnie powieść ogólnie można podzielić na trzy części. Pierwszy to jest wybuch tej pandemii supergrypy, no i rozpad tego świata, jaki my znamy. Druga część to jest stworzenie się tych dwóch właśnie społeczności na gruzach Starego Świata. No a trzecia część to jest starcie sił demokracji reprezentowanych przez mieszkańców wolnej strefy Boulder z ludźmi steroryzowanymi i zastraszonymi przez Randalla Flagga. Co mi się w powieści spodobało? No, przede wszystkim ja czytam Kinga nie ze względu na tą atmosferę grozy, która tej powieści się pojawia, narasta, no i jest. Ja czytam powieści Kinga ze względu właśnie na taki u, u niego taki obecny opis takich sennych, prowincjonalnych, amerykańskich miasteczek, no, w których King jest mistrzem. No i tu też taki opis znajdziemy. No też powieść jest wielowątkowa, jest wielu bohaterów, wiele wątków. No, jedna z bohaterek mieszka w Nowej Anglii, no, w stanie Maine, czyli no, ulubionym miejscu Kinga, no, w którym no, on osadza większość swoich powieści. On też tam osobiście mieszka i tworzy. No. No i tutaj są też inne osoby z innych miasteczek, no. Ale też King w tej powieści tak umiejętnie przeplata ten właśnie ten, to takie ten, to, to, to właśnie ten klimat tych takich zubożałych, prowincjonalnych, sennych miasteczek z obrazem wielkomiejskich aglomeracji, które też tutaj są. Też są tutaj bohaterowie z Nowego Jorku, no, z tych aglomeracji takich ogromnych, które my znamy i z których my kojarzymy Stany Zjednoczone. No i właśnie to mnie tak urzeka w tej powieści, właśnie to takie, taki, taki ten kontrast między tym właśnie tym, tym właśnie tą, tą właśnie prowincjonalną, senną, tą Ameryką, którą tak King opisuje, no i tymi aglomeracjami, no które też mi się tutaj udaje świetnie opisywać, no, no tutaj mi to tak się właśnie tutaj przede wszystkim ja czytałem to ze względu właśnie na... Dlatego mi się pierwsze dwie części podobają, bo w pierwszych dwóch częściach jest ten opis. No, tutaj co jeszcze tutaj... Co mogę jeszcze opowiedzieć o tej powieści? Co mi się tutaj jeszcze tak podobało? No właśnie druga część opowiada o powstawaniu nowych społeczności, więc mamy tutaj nie tylko tak znany ten motyw u Kinga, tego opisu tych takich społecznych właśnie bohaterów, którzy dorastają w tych takich małych, prowincjonalnych, sennych miasteczkach, no właśnie, no, co na nich tak wpływa, na ich psychikę, na ich sposób postępowania, ale tutaj też mamy obraz tworzenia się nowych społeczności. Jest tu właśnie opisane te tworzenie się tych dwóch tych nowych społeczności. Jedna jest taka, no, z, u korzeni jest taka z gruntu taka dobra, no a druga jest otwarcie przesiąknięta złem. No, jedna jest demokratyczna, druga jest y, tyranią. No.
No i właśnie tutaj King po, po, opisuje właśnie proces tworzenia się tych właśnie nowych społeczności na gruzach świata, który znamy, po pandemii tego wirusa. No jest to też bardzo ciekawe. No ja to czytałem właśnie, mimo że powieść jest długa, no ja to czytałem właśnie, no urzekło mnie to też. Trzecia część, Randall Flagg. Jest to no, antagonista tutaj powieści. No jest to jeden z najbardziej udanych antagonistów Stephena Kinga. No. Niech świadczy o tym fakt, że pojawia się on też potem jako główny antagonista, główny przeciwnik w sztandarowej serii Stephena Kinga Mroczna Wieża. No. Randall Flagg to jest karmazynowy czarodziej z Mrocznej Wieży. Tam ci, którzy czytają, to się do tego właśnie o tym wiedzą. I no i właśnie ta postać, właśnie ze względu na to tych osób, które interesują się tym cyklem Mroczna Wieża, no to polecam przeczytać Bastion, choćby z tego właśnie względu, że tutaj pierwszy raz pojawia się postać Randalla Flagga. No, co jeszcze tutaj? Jest to opus magnum, jest to najgrubsza książka Stephena Kinga, ale też tutaj opus magnum znaczy, że jest to też jego książka najważniejsza. Przez krytyków jest uważany za jego najważniejszą i najlepszą książkę, no jego opus magnum. No, pojawia się tu wiele wątków znanych z jego innych powieści, no jak choćby właśnie ten ym, karmazynowy czarodziej Randall Flagg, który potem pojawia się w Mrocznej Wieży, ale też fani Kinga znajdą w Bastionie odniesienia do wielu jego powieści, czyli fanom też tutaj polecam przeczytać. Yy, tak, co by tu jeszcze tutaj wam tutaj opowiedzieć? Tytuł powieści The Stand. Tutaj oryginalny tytuł po angielsku to jest The Stand. Oznacza on postawę właśnie, że tutaj w obliczu tego postapokaliptycznego świata, w obliczu takiego właśnie wydarzenia, jakim jest taka pandemia, to ci właśnie ludzie, którzy się z tym mierzą, muszą przyjąć postawę. Nie mogą być obserwatorami, nie mogą po prostu tak tam na uboczu się trzymać, tylko obserwować, co się stanie, tylko się muszą opowiedzieć po jednej ze stron. Albo tutaj, bo tak właśnie w takim społeczności takiej postapokaliptycznej, no to nie da się przeżyć samotnie, tak żyjąc samotnie właśnie. Oni się muszą, właśnie ci ludzie podświadomie szukają kontaktu z innymi ludźmi i mają do wyboru albo właśnie tą społeczność rządzoną przez Randalla Flagga, albo tą wolną strefę w Colorado, w Boulder. No i właśnie każdy musi się opowiedzieć po którejś ze stron, to znaczy to właśnie oznacza ten tytuł, The Stand. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Aha, miniserial. W...
To jest okładka miniserialu, który powstał na podstawie tej powieści. No właśnie tam w, w latach dziewięćdziesiątych yy, powstało kilka takich telewizyjnych miniseriali na podstawie powieści Kinga. No, najlepszym z nich był właśnie taki czteroodcinkowy miniserial właśnie na podstawie Bastionu, The Stand, Stephena Kinga. Jest to właśnie ten serial z lat dziewięćdziesiątych. Ma cztery odcinki. Każdy z odcinków tam trwa półtorej, no godzinę trzydzieści minut, półtorej godziny tak mniej więcej. Tyle każdy odcinek trwa. No, serial mi się podobał. No ja go pamiętam, oglądałem jako nastolatek na nieistniejącym już kanale R T L siedem. No to, no i ten też nadawało to R T L siedem Slidersa, także no to były czasy. No ja to wtedy, no to, to wtedy śledziłem, lubiłem. No też Polsat ten miniserial nadawał, on ma tylko cztery odcinki. No. Przed czym przestrzegam? Przed wersją D V D tego serialu, bo no jest ona niemiłosiernie pocięta. Serial ma cztery odcinki, każdy po pół, półtorej godziny, także powinien on trwać sześć godzin. A wersja serialu na D V D jest tak pocięta, że ona trwa dwie i pół godziny, także sobie możemy wyobrazić, ile ten serial traci. No właśnie, także polecam go sobie znaleźć, zakupić, ale patrzcie, czy wersja, którą tam widzicie, trwa sześć godzin, czy dwie i pół godziny, tak mniej więcej, bo ta wersja sześciogodzinna też jest dostępna chyba z tego, co ja kojarzę, na D V D. No, także polecam. Powieść jest w obecnych czasach, powieść bardzo mocno zyskała na aktualności. No i no jest na czasie w obecnych czasach. No, no i polecam wam przeczytać. No jeszcze na koniec skorzystam z prawa cytatu. No i przeczytam wam fragment, ale nie fragment atmosfery grozy, tylko właśnie to, dlaczego ja czytam ten właśnie Kinga właśnie ze względu na ten właśnie tutaj klimat tych właśnie tych takich sennych, prowincjonalnych miasteczek i tutaj możemy zaobserwować takie zderzenie się tej takiej wielkomiejskiej Ameryki z tym właśnie sennym, takim klimatem tych sennych, prowincjonalnych miasteczek. Ten kontrast i właśnie to mnie tak urzekło w tej powieści, to mi się tak spodobało. No i tutaj taki fragmencik wam przeczytam. Dobrze, tutaj. Alice Underwood przygotowała dla niego trzy jajka na bekonie, tosta, sok i kawę. Kiedy zjadł jajecznicę, tosta, wypił sok i została mu już tylko kawa, zapalił papierosa i odsunął się z krzesłem od stołu. Matka nieprzychylnym wzrokiem spojrzała na papierosa, ale nie powiedziała ani słowa. Nie przywróciło mu, to przywróciło mu nieco wiary w siebie. Niezbyt dużo, tylko odrobinę. Jego matka była zawsze diablo cierpliwa. Wstawiła patelnię do zlewu i metal zroszony wodą z kranu zaskwierczał cicho.
Nie zmieniła się zbyt wiele, pomyślał Larry. Była nieco starsza, miała teraz pięćdziesiąt jeden lat. Troszkę posiwiała, ale pod zgrabną siateczką nadal można było dostrzec, dostrzec czarne włosy. Nosiła popielatą sukienkę, zapewne tę samą, w której pracowała. Zaczął strzepywać popiół z papierosa na spodeczek do kawy. Natychmiast zabrała go i zamieniła na popielniczkę, którą zawsze trzymała w kredensie. Spodeczek był poplamiony kawą i Larry nie widział powodu, dlaczego nie miałby strząsać na niego popiołu. Popielniczka była czysta, wręcz nieskazitelna, bez jednej plamki i kiedy strącił popiół, poczuł coś w rodzaju wyrzutów sumienia. Jego matka była bardzo cierpliwa i umiała zasta- zastawiać niezliczone pułapki, a jak już się w nie wpakowałeś, prędzej czy później musiałeś zacząć mówić. A więc wróciłeś, powiedziała Alice i zaczęła szorować patelnię. Co cię tu sprowadziło? Pomyślał. Cóż, mamo, pewien przyjaciel uświadomił mi parę prostych życiowych prawd, że głupota nie wybiera, atakuje znienacka i w kilku miejscach naraz, i że tym razem postanowiła dopiec mi. Nie wiem, czy przyjaciel to odpowiednie określenie dla tego człowieka. Żywi wobec mnie niemal szacunek, jakim ja darzę wytwórnię gumy do żucia założoną w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Mimo to przemówił do mnie na tyle wyraziście, że ruszyłem w drogę. A czyż to nie Robert Frost powiedział, że dom jest takim miejscem, do którego zawsze zostaniesz wpuszczony, kiedy zapukasz do drzwi? Powiedział jednak, chyba mi ciebie brakowało, mamo. Prychnęła. To dlatego do mnie tak często pisywałeś? Wiesz, że nie przepadam za pisaniem listów. Powoli zaciągnął się dymem papierosowym. Z koniuszka papierosa odrywały się smużki dymu i ulatywały w górę. Powtórz to. Wiesz, że nie przepadam za pisaniem listów, powtórzył z uśmiechem. I w dalszym ciągu jesteś przemądrzały. Pod tym względem nic się nie zmieniłeś. Przepraszam, powiedział. A co u ciebie, mamo? Wstawiła patelnię do suszarki, wyjęła korek ze zlewozmywaka i otarła zaczerwienione dłonie z piany. Nieźle, powiedziała, podchodząc do stołu i siadając na krześle. Czasami bolą mnie trochę plecy, ale mam swoje pigułki i jakoś sobie radzę.
Wciąż jesteś młodą dziewczyną, powiedział z pochlebstwem w głosie, jak za starych, dobrych czasów. Zawsze to lubiła, ale teraz jego słowa wywoływały na jej ustach jedynie cień uśmiechu. Czy w twoim życiu pojawili się jacyś nowi faceci? Kilku, odparła. A w twoim? Nie, odparł z powagą. Żadnych nowych facetów. Parę dziewczyn, ale ani jednego mężczyzny. Miał nadzieję, że się roześmieje, ale znów ujrzał w odpowiedzi tylko ten sam cień uśmiechu. Martwi się o mnie, pomyślał. To o to chodzi. Nie wie, po co tu przyjechałem. Po trzech latach w ogóle się nie spodziewała, że przyjadę. Chciała, żebym zniknął na zawsze z jej życia. Ten sam stary Larry, powiedziała. Nigdy nie spoważniejesz. Zaręczyłeś się? Widujesz się z kimś regularnie? Sporo podróżuję, mamo. Jak zawsze. W każdym razie nigdy nie przyjechałeś, żeby mi oznajmić, że poznałeś jakąś miłą, katolicką dziewczynę i masz wobec niej poważne plany na przyszłość. Aż ci się dziwię. Albo byłeś bardzo ostrożny, bardzo uprzejmy, albo po prostu miałeś olbrzymie szczęście. Usilnie starał się zachować pokerową twarz. Po raz pierwszy w życiu, czy otwarcie, czy aluzjami, nawiązała w rozmowie do spraw seksu. Tak czy inaczej, jeszcze się przekonasz, stwierdziła Alice. Mówią, że nie ma to jak starokawalerski stan, ale to nie tak. Pozostając kawalerem zmieniasz się jak pan Freeman, w starego, zgorzkniałego, sklerotycznego grzyba. Siedzi w tym swoim mieszkaniu w suterenie i wystaje pod oknem, licząc, licząc, że zawieje silniejszy wiatr. Larry chrząknął. Słyszałem w, słyszałam w radio twoją piosenkę. Mówię ludziom, że to mój syn, to Larry, ale większość z nich nie wierzy. Słyszałaś ją? Zastanawiał się, dlaczego w ogóle od tego nie zaczęła, zamiast wciągać go w tę beznadziejną rozmowę. Jasne, nadają ją bez przerwy na rock and rollowej stacji W-Rock, tej, której słuchają młode dziewczęta. Podoba ci się? Muzyka jak muzyka. Posłała mu stanowcze spojrzenie. Myślę, że ogólnie brzmi dość sugestywnie, lubieżnie. Nagle uświadomił sobie, że zaczął szurać nogami i zmusił się, aby przestać. Ta piosenka miała być namiętna, mamo, to wszystko.
Jego twarz nabiegła krwią. Nie spodziewał się, że będzie siedział przy stole w kuchni i rozmawiał z matką o namiętności. Na namiętność jest miejsce w sypialni, stwierdziła oschłym tonem, ucinając niczym chirurg skalpelem temat jego przebojowej piosenki. Dostałem honorarium, oznajmił. Określony procent od liczby sprzedanych płyt. To będzie jakieś... Och, daj spokój, powiedziała i uciszyła go gestem ręki. Wypłacili ci już całość, czy może wziąłeś ten mały wozik na kredyt? Nie zapłacili mi jeszcze zbyt dużo, stwierdził, balansując na krawędzi kłamstwa, ale nie ośmielając się jej przekroczyć. Uiściłem pierwszą ratę. Spłacę resztę w terminie. Kredyty o dogodnych terminach spłat, mruknęła ze smutkiem. To właśnie, to właśnie one doprowadziły twojego ojca do bankructwa. Lekarz powiedział, że zmarł na atak serca, ale to nie było to. Pękło mu serce. Twój ojciec zmarł z powodu kredytów o dogodnych terminach spłat. To była stara śpiewka i Larry puścił ją mimo uszu, kiwając głową we właściwych momentach. Jego ojciec miał sklepik z galanterią męską, nieopodal niego otwarto salon Roberta Halla i rok później sklepik ojca upadł. Aby zabić smutek, zaczął jeść i w, i w ciągu trzech lat utył sto dziesięć funtów. Skonał, skonał w niewielkim barze na rogu, a na talerzu przed nim została niedojedzona kanapka z klopsikami. Larry miał wtedy dziewięć lat. Przypomniał sobie, jak jego matka, Alice Underwood, kobieta, która absolutnie nie potrzebowała pocieszenia, odpowiedziała swojej siostrze, usilnie starającej się ją uspokoić, że mogło być gorzej. Mógł zapić się na śmierć, stwierdziła, patrząc ponad ramieniem Larry'ego. I od tej pory, aż do czasu, kiedy wyjechał z domu, jego życie było zdominowane przez jej powiedzenia i uprzedzenia. Ostatnia uwaga, jaką usłyszał, kiedy wraz z Rudim Schwartzem odjeżdżali starym Fordem Rudiego, brzmiała: w Kalifornii też są przytułki. O tak, taka jest moja mama, dokładnie.
No, także Stephen King, Bastion. No, w obecnych czasach powieść jest bardzo na czasie, no, zyskała na aktualności. No, polecam przeczytać. Dzięki, że mnie wysłuchaliście. No, jeżeli wam się podobało, proszę o komentarze, komentujcie, co wam się podobało w tej powieści, no, co wam się nie podobało. No, proszę też o oceny, jak oceniacie ten film, mój film, no. Proszę też o subskrypcję, no. Wspierasz ten sposób, w ten sposób moją pracę, doceniasz mój kanał, no. Wspierasz jego rozwój, no, także motywuje mnie to do dalszej pracy. No. To dzięki, że byliście ze mną, wysłuchaliście mnie. To na razie.